Comarch Retail w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym to kolejna już edycja konferencji Comarch Retail. Pokazujemy, jak nowoczesne technologie mogą wspierać właśnie działalność firm handlowych, firm z branży retail.
Przede wszystkim mówimy o trendach związanych z, nie tylko z samą branżą retailową, ale także o trendach ogólnych, czyli o trendach związanych ze sprzedażą, takich jak rynek e-commerce, marketing automation, rzeczy związane z, głównie ze sprzedażą w internecie, także takie rozwiązania jak sztuczna inteligencja, jak ją wykorzystać, rozwiązania mobilne.
Dzisiaj retail to jest coś więcej niż tylko sprzedaż detaliczna. Dzisiaj retail nie obędzie się bez rozwiązań sprzedaży wielokanałowej. No i każda marka musi poważnie wziąć pod uwagę to, żeby rozszerzać sprzedaż poprzez różne kanały, no bo dzisiaj taka jest wola klienta. Klienci chcą mieć kontakt z marką i z jej produktami na wiele sposobów.
Dzielimy się wiedzą oraz doświadczeniem, jak na przykład niedziele niehandlowe wpływają na sprzedaż w internecie.
Mówimy tutaj dużo o mobilności, mówimy o omnichannelu. Klienci, którzy korzystają z firm, które mają wdrożoną ideę omnichannel, zostawiają tam od piętnastu do trzydziestu procent więcej pieniędzy niż w przypadku tradycyjnego kontaktu z przedsiębiorstwem.
Nie do końca sztuką jest realizować sprzedaż wielokanałową, jeżeli potem nie ma się tego jednego centrum prawdy, w którym informacja o tym, jak nam idzie, miałaby się zbierać. Trzeba tym zarządzać w sposób mądry, trzeba tym zarządzać za pomocą bezpiecznych i szczelnych rozwiązań. Inaczej ciężko zrealizować strategię rozwoju.